Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku wrócimy sobie do przeszłości i otworzymy tego oto starter packa z kolekcji Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia jeden. Jest to polski mega zestaw startowy. W środku album kolekcjonera, przewodnik po grze, cztery saszetki, cztery karty z limitowanej edycji i jedna z końcami, więc konkrecik. Na okładce tutaj na folijce mamy Ramosa, Ronaldo, Lewego, Messiego, Rashforda, Mbappé, Gabriela Jezusa i Haalanda. Jeszcze jak widzicie, każdy w tych swoich starych klubach. Ramos już dawno nie gra w Realu. Ronaldo tutaj w koszulce Juventusu, a obecnie w Al Nassr. Lewy w Bayernie, obecnie w Barcelonie. Messi Inter Miami. Rashford w Aston Villa, Mbappé w Realu, Gabriel Jesus, z tego co pamiętam, chyba w Arsenalu. No i Haaland oczywiście w Manchesterze City. Także wszystko się tutaj pozmieniało. Żaden z zawodników nie gra w klubie, gdzie właśnie ta kolekcja jest. No i popatrzmy, kto nam tutaj wpadnie na kartach limitowanych. Tu mamy kartę z kodzikiem. No i pierwsze limitki to Sergio Ramos z Realu i Virgil van Dijk Liverpool. No czyli ten zawodnik jeszcze jest w swoim klubie. Następnie Thibaut Courtois Real. On też jeszcze jest. I Aguero Manchester City. Jego nie ma. Zresztą Aguero już zakończył karierę. Miał problemy zdrowotne. Czyli będzie pojedynek Real Liverpool Manchester City. Album. Tutaj mamy książeczkę do zebrania. W sumie było trzysta dziewięćdziesiąt osiem kart, plus oczywiście karty limitowane. No i popatrzmy, jakie mamy saszetki. Trzy różne. Tutaj mamy Dybalę na przodzie, tutaj Maguire i Gnabry. Ok, bez przeciągania lecimy. Jakie tutaj były najrzadsze? Oczywiście Top Mastery, co czternaście paczek. No bo Invincible wpadało jeszcze częściej. Pierwsza saszetka. Kogo mamy? Marco Parolo z Lazio. Valerie Germain Marsylia.
Juventus, Matthijs de Ligt. Barcelona, Luis Suarez. Leroy Sané z Bayernu. To była jedna z tych rzadszych kart, powiem Wam. Karta International Star. I jeszcze raz Bayern, Jerome Boateng, fans favorite. Czyli tu nie wpadło nic. Ani Real, ani Liverpool, ani Manchester City. No i kontynuujemy Bayern. Benjamin Pavard. I znowu Bayern. Co tutaj się dzieje? Thomas Müller, karta Dominator. Następnie z Schalke mamy Burgstallera. Emanuel Aguilera z Club America. Senad Lulic z Lazio, karta Elite. I Ozan Kabak z Schalke, karta International Star. Także nie ma dalej nic dla tych trzech drużyn. Ale teraz pierwsza karta będzie dla Aguero. Mamy Sterlinga, Raheem Sterling. Następnie Mason Greenwood, Manchester United, karta Wonderkid. Frank Fabra z Boca. Salah, Liverpool, no on jeszcze jest w klubie, tak jak Van Dijk. I proszę, mamy Top Mastera, Jan Oblak z Atletico. Czyli udało się trafić jedną z tych najrzadszych kart. Oblaka mamy. No i logo Manchesteru City, czyli City na prowadzeniu. No i zostaje nam ostatnia saszetka. Romelu Lukaku, Inter. Salif Sané, Schalke. Ponownie Manchester City, Laporte. Trzy karty dla City. Thomas, Atletico. Karta FIFA World Cup History Brazylia dwa tysiące czternaście. I Danilo D'Ambrosio, fans favorite Inter. Czyli moi kochani, wygrywa Manchester City, trzy punkty, na drugim Liverpool i na trzecim Real Madryt. W czterech saszetkach udało się trafić kartę R A R, czyli Topmastera Jana Oblaka z Atletico.
No i poza tym powiem Wam, że no takie rzadsze karty powpadały, bo patrząc na e, album jak uzupełniałem, no to Kabak był rzadki na pewno, Zane, no i chyba Lulicz też, więc kilka kart na pewno rzadszych powpadało. Dajcie znać, co myślicie odnośnie dzisiejszego unboxingu i tego produktu, tej kolekcji. Pochwalcie się, czy zbieraliście sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Także ja się żegnam. Dziękuję za oglądanie odcinka. Pozdrawiam i do zobaczyska. Cześć Wam!